No i mamy wiosnę. A wraz z wiosną płynie taka sprawcza energia, jest więcej słońca, chce nam się więcej, przychodzą pomysły, ale również czas mija, patrzymy na kalendarz, już kwiecień, a ja dalej tego nie zrobiłam, co powiedziałam sobie, że zrobię w styczniu. Więc kochana, kochany, jeżeli jest coś, co Cię woła, coś, co wiesz tutaj w sercu, czujesz to głęboko, ma właśnie się narodzić, to zapraszam Cię, żebyś nie odkładała tego na później i powiedziała, nie mówiła sobie, a może w przyszłym miesiącu to zrobię, albo w przyszłym roku. Teraz zasadź te ziarenka Twojej intencji. Teraz przejdź do kolejnych kroków. Teraz spisz to wszystko. Poszukaj ludzi, którzy Ci pomogą. Teraz wypuść te lęki, że jesteś niewystarczająco dobra, że ktoś jest lepszy od Ciebie, albo że ktoś Cię skrytykuje, albo że to będzie zbyt successful, że to osiągnie zbyt wielki sukces. Otul te wszystkie lęki, uwolnij je i idź po swoje. I tak naprawdę to, o czym teraz myślisz, to, co Cię woła, to ktoś inny na to czeka. Ktoś Ciebie szuka, ale być może nie jesteś widoczna. Może się ukrywasz. Ukrywasz się z powodu lęku, że ktoś Cię skrytykuje, że się coś komuś nie spodoba, że to będzie niewystarczające. Więc ja zapraszam Cię do tego, aby odłożyć prokrastynację na później. Odłóż prokrastynację na później. Wejdź właśnie w czasie tej wiosny w tą swoją sprawczą energię. Otwórz swoje skrzydła. Pozwól sobie na to, żeby być widoczna. Przejdź do jakiegoś konkretnego działania i zamanifestuj to, co Cię woła. Pozwól sobie na to, żeby zrobić ten kolejny krok. Więc jeżeli masz jakieś lęki, to świetnie. Ja uwielbiam zamieniać Twoje największe lęki na Twoje największe sukcesy. Jeżeli nie wiesz, co masz zrobić, to też świetnie, bo ja uwielbiam pokazywać Ci, jak możesz bardziej precyzyjnie słuchać swojej intuicji, bardziej precyzyjnie zadawać pytania swojej intuicji i łączyć to wszystko w zdecydowaną drogę, zdecydowane kroki, aby iść po swoje, stanąć przy sobie, dać to, co w tobie najlepsze i spowodować, że ta wiosna i to lato będą twoimi najlepszymi miesiącami w twoim roku, w twoim życiu. Także, kochani, zapraszam Was 8 kwietnia na Masterclass Ekspansji, która odbędzie się wieczorem. Polskiego czasu to będzie 7:30 wieczorem, angielskiego 6:30, potrwa kilka godzin. Będziesz mieć okazję ze mną osobiście pracować nad jakimś Twoim celu, jakiejś intencji, która jest bardzo Ci bliska, ale do tej pory jeszcze nie weszłaś w mocną, zdecydowaną, sprawczą energię, ale wiesz, że to jest ten moment. Czyli jak Cię to woła, jak to do Ciebie przemawia, to do zobaczenia 8 kwietnia we wtorek wieczorem i czas na ekspansję. Do zobaczenia!